Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, jak na mnie mam wrażenie, bardzo, bardzo nietypowym, bo dzisiaj przychodzę do Was z takim naprawdę mini, mini haulem. Jak wiecie, kiedy robię haule perfumowe, haule zakupowe, zazwyczaj pokazuję Wam kilkanaście butelek, a to dlatego, żebyście mieli dużo różnorodności, żebyście mogli poznać kompletnie inne zapachy, żeby tego było dużo na bogato, żeby czymś Was zafrapować, zainteresować. Dzisiaj słuchajcie, haul mini, bo przychodzę tylko z czterema nowymi butelkami, aczkolwiek zdecydowałam się go zrobić, bo tak naprawdę trzy z czterech zapachów, które Wam dzisiaj przedstawię, były bardzo, ale to bardzo długo na mojej wishliście. Były to moje perfumowe marzenia i stwierdziłam, że po prostu nie chce mi się czekać, aż mi się uzbiera tych kilkanaście butelek, bo po prostu chcę się nimi podzielić, chcę się podzielić tym, że w końcu wpadły w moje ręce i w końcu dołączyły do mojej kolekcji i sprawiły mi naprawdę ogromną radość. Więc jeśli macie ochotę obejrzeć taki mini haul perfumowy, mini haul zakupowy, bardzo serdecznie zapraszam Was do zostania ze mną w dalszej części filmu. I pierwszymi perfumami, o których chciałam Wam powiedzieć, to słuchajcie, notabene perfumy, o których już raz wspomniałam na moim kanale. Zaraz Wam powiem kiedy, pewnie skojarzycie ten moment, jeśli jesteście moimi stałymi widzami, ale najpierw o czym mowa? Mowa o perfumach od marki Givenchy L'Interdit w edycji Intense. I powiedziałam, że ja już raz mówiłam o nich na swoim kanale i pewnie jeśli jesteście moimi stałymi obserwatorami, pamiętacie ten film. Ja około mniej więcej półtora roku temu nagrałam taki film, gdzie testowałam nowości z perfumerii. I między innymi wśród tych nowości z roku dwa tysiące dwudziestego znalazło się L'Interdit w edycji Intense. I wtedy moja recenzja y, tak naprawdę była bardzo hura optymistyczna, bardzo dobrze mi się ten zapach nosił, bardzo dobrze mi się testował i obiecałam na końcu tej recenzji, że na pewno kiedyś pojawi się w mojej kolekcji. I voilà! Właśnie do niej dołączył tak naprawdę po półtora roku myślenia nad zakupem tego zapachu. Teraz nadarzyła się taka w miarę dobra okazja cenowa na te perfumy, bo nie są to perfumy sezonowe, zdecydowanie są to perfumy jesienno-zimowe, że powiedzmy można go było dostać w dość przyzwoitej cenie. Jeśli słuchajcie, chodzi o samą naturę zapachu, jest to na pewno nieodrodny członek rodziny L'Interdit. Są to perfumy, które przewodnią nutą, podobnie jak inni członkowie tej rodziny, akcentują się z tuberozą. Tylko słuchajcie, ta tuberoza, mam wrażenie, w edycji L'Interdit Intense jest zupełnie inaczej podana, aniżeli na przykład w edycji wody perfumowanej czy wody toaletowej. Podczas kiedy tuberoza w tamtych kompozycjach jest taka bardziej poziomkowa, winogronowa, taka bardziej ulotna, dziewczęca, słodka, tutaj mamy już wydanie tuberozy takiej bardzo dojrzałej, bardzo kobiecej, bardzo wieczorowej. Tu już nie ma tego tchnienia dziewczęcością, tą radością, tą owocowością. To rzeczywiście jest zapach delikatnie bardziej mroczny, bardziej na takie specjalne, podniosłe, wieczorowe okazje i bardziej bym powiedziała nawet dla troszkę starszych kobiet, aniżeli Pierwsi dwaj tak naprawdę przedstawiciele linii L'Interdit. Co oprócz tuberozy znajdujemy w tym zapachu? No oczywiście mamy tutaj jak w całej rodzinie kwiat pomarańczy, ale mamy tutaj właśnie te tony trochę bardziej mroczne i bardziej niepokojące. Mamy tu mianowicie dość silną wetywerię, dość silną paczulę, troszeczkę tonki, ale przede wszystkim bardzo, ale to bardzo mocno wyczuwalną nutę sezamu. Słuchajcie, na pewnych etapach brzmienia tego zapachu, zwłaszcza jak wąchacie go z bardzo bliskiej odległości ze swojej skóry, ten zapach ma pewnego rodzaju konotację z Ange ou Démon tej samej marki. Jest tak samo niepokojący i tak samo ciemny. Niemniej jednak projekcja tego zapachu, która dochodzi do nosów innych osób, jest już zdecydowanie mniej mroczna i bardziej łagodna, aczkolwiek zapach cały czas pozostaje bardzo sexy. Jeśli chodzi o mnie, będą to zdecydowanie moje wybory na wieczorne wyjścia, ewentualnie na jakieś randki, albo na okresy jesienno-zimowe, już takie dość mocno chłodne. Na koniec powiem o samych parametrach, że jeśli chodzi o edycję Intense, ona, co ciekawe i co jest właściwie taką pewnego rodzaju ironią, moim zdaniem jest mniej trwała niż wersja wody perfumowanej i wody toaletowej, bo o tyle, o ile te dwie poprzednie wersje są na mnie naprawdę tytanami trwałości, o tyle edycja Intense trwa na mnie w okolicach sześciu godzin. Kolejnymi perfumami, które przybyły do mojej kolekcji, były na mojej wishliście naprawdę bardzo, bardzo długi czas, bo ja te perfumy przetestowałam mniej więcej trzy cztery miesiące po ich premierze i od tej pory tak naprawdę miałam je cały czas z tyłu głowy i czekałam na dobrą okazję cenową, żeby włączyć je do kolekcji. Są tym razem perfumy od marki niszowej, od marki Juliette Has a Gun i jest to Vanilla Vibes. Słuchajcie, chciałam Wam tak tytułem wstępu powiedzieć na samym początku coś o nazwie tej marki, bo wiem, że wielu z Was intrygowało, dlaczego właściwie Juliette Has a Gun, czyli Julia ma broń. Czy to wynika z jakiegoś, nie wiem, z jakiejś konotacji takiej, po prostu Julia zabójczyni, krew, rozbój i tak dalej. W ogóle tych mężczyzn po prostu rozstrzeliwuje i ma ich u swoich stóp. Słuchajcie, bynajmniej zupełnie inaczej twórca tej marki pomyślał yy, o tej nazwie, wymyślając ją dla marki. Tak naprawdę miał na myśli romantyczną historię Romea i Julii i stwierdził, że tej romantycznej, miłosnej historii i samej bohaterce, czyli Julii, da do ręki kolejną broń poławiającą miłość i adoratorów, czyli piękną woń perfum. Więc tak naprawdę bronią Julii wcale nie jest broń rażenia, broń, która powoduje jakieś śmiertelne skutki, a właśnie bronią są perfumy jako kolejny wabik na mężczyzn. No dobra, ale to tak było tytułem ciekawostki i wstępu. Teraz o samej Vanilla Vibes. Słuchajcie, są to perfumy bardzo oryginalne i oparte na ogromnych kontrastach tak naprawdę, bo z jednej strony mamy nuty takie bardzo świeże, taką bryzę morską, dużo soli, a z drugiej strony mamy przepiękną, puchatą, ale jednak niespożywczą, nieprzesłodzoną wanilię. Mamy też troszeczkę żywiczności w postaci benzoesu, troszeczkę drzewa sandałowego, trochę piżma.
Perfumy są bardzo ładnie wyważone, bardzo ładnie skomponowane. Z jednej strony właśnie takie świeżo-solne, z drugiej strony takie bardzo ciepłe, otulające, wybitnie stricte kobiece. I co, słuchajcie, ciekawe, jak ja je noszę na sobie w dość dużej odległości od nosa, czyli podejrzewam, że inni czują coś podobnego na mnie, czyli jak nie mam ich zaaplikowanych na szyi, a na przykład gdzieś na zgięciu łokcia czy na nadgarstku, to dociera do mojego nosa projekcja, która bardzo mi się kojarzy z zapachem lodów pistacjowych. A słuchajcie, nie wiem, z czego to wynika, ale naprawdę w swojej chmurze zapachowej ten zapach po prostu przypomina przepyszny, słodki, ale też lekko wytrawny pistacjowy deser lodowy. Perfumy generalnie piękne, bardzo ładnie ewoluujące, bardzo wibrujące na skórze, które się bardzo ładnie zmieniają w toku swojego brzmienia. I na końcu powiem o samych parametrach. No niestety nie są one zabójcze, tak jak ta broń Julii, bo jeśli chodzi o Vanilla Vibes, one na mojej skórze mniej więcej trwają pięć sześć godzin. Przy czym projekcje też bym powiedziała mają dość umiarkowaną, raczej taką, że wyczuje je od Was ktoś, kto stoi na odległość powiedzmy wyciągnięcia ramion. I kolejne perfumy, notabene również od marki Juliette Has a Gun, które trafiły do mojej kolekcji, to perfumy o nazwie Lipstick Fever. Słuchajcie, ja nawet nie wiem, ile ja miesięcy je trzymałam w swoim koszyku zakupowym, zanim zdecydowałam się kliknąć kup teraz, sfinalizuj transakcję. Naprawdę to były perfumy, na które ja już się zasadzałam bardzo, bardzo długi czas. No i bardzo się cieszę, notabene, że trafiły do mojej kolekcji, bo są naprawdę strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o moje upodobania i mój gust. Na początku chciałam Wam powiedzieć jedną taką ciekawostkę, a mianowicie mm, kilka osób spośród Was żaliło mi się bardzo w komentarzach, że przeoczyły, przegapiły moment wycofania perfum o nazwie Lipstick On marki Maison Margiela. I powiem Wam tak, jeśli y, kochaliście tą woń tych wycofanych właśnie perfum od marki Maison Margiela, to myślę, że Lipstick Fever może być całkiem dobrym y, zastępstwem za ten zapach. To nie jest oczywiście zapach identyczny, to nie jest zapach jeden do jednego, bo jednak tutaj w tym zapachu mamy dużo owocowych konotacji, których nie było z kolei w Lipstick On Margieli. Niemniej jednak jeśli chodzi o podanie irysa, to i w jednej, i w drugiej kompozycji, słuchajcie, irys jest jeden do jednego stuprocentowo identycznie podany. Więc jeśli kochaliście irysa od Margieli, spokojnie zaryzykujcie z Lipstick Fever, acz tak jak uprzedzałam, cała natura zapachu jest jednak troszeczkę inna w swoim takim ogólnym rysie. Bo co tutaj mamy? Słuchajcie, to są perfumy bardzo mocno owocowe, likierowe. To są perfumy takiej esencji malinowej, takiego soku z malin, ale słuchajcie, co ciekawe, wcale nie przesłodzonego, bo ta malina nawet na pewnych etapach swojego brzmienia jest nawet dosyć świeża, niedojrzała i bardzo cierpka. Do tego właśnie mamy te pudrowe akcenty kosmetyczne, tego kosmetycznego, bardzo takiego pudrowego, kolorówkowego irysa.
Do tego mamy cieplutką bazę i co ciekawe, jest tu coś, do czego producent się nie przyznaje, a mianowicie piżmo, które przynajmniej na mojej skórze w swojej bazie ma taki wydźwięk i konotacje lekko arabskie. Cały zatem zapach jest bardzo ciekawy, bardzo fajnie ewoluuje, bardzo dobrze go się nosi. Notabene, słuchajcie, mega komplementołapacz. Zapach, który jak tylko dostałam i zaczęłam nosić, po prostu kosi mi masę komplementów, więc bardzo, ale to bardzo otoczeniu się podoba. Jeśli zaś chodzi na sam koniec o parametry, to jest lepiej, powiem szczerze, niż w przypadku Vanilla Vibes, bo to jest zapach projektujący, który ma szansę naprawdę bardzo dużo osób od Was poczuć, a i trwałość mam, mam wrażenie, dużo, dużo lepszą, bo ja go na swojej skórze czuję mniej więcej tak około ośmiu do dziewięciu godzin. I ostatnie perfumy z mojego mini haulu, prawdziwa wisienka na torcie. Marka, mam wrażenie, kompletnie nieznana w Polsce, która się zupełnie nie promuje w Polsce. I o co chodzi? Chodzi o markę Jacques Zolty i są to perfumy o nazwie Tyrannique. Słuchajcie, jak oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja bardzo często lubię chodzić po internecie i wyszukiwać takie smaczki, mało znane marki, mało znane perfumy i opowiadać Wam o nich na swoim kanale, jeśli oczywiście są tego warte. I nie inaczej jest w przypadku perfum od marki Jacques Zolty. Powiem szczerze, że ja te perfumy zobaczyłam w spisie ofert mojego ulubionego, jednego z ulubionych Allegrowiczów i stwierdziłam, kurczę, zaryzykuję, nie znam marki, biorę to kompletnie w ciemno, ja nawet nie chciałam y, czytać nut, żeby sobie nie wizualizować jakoś tego zapachu. Chciałam sobie zrobić całkowitą niespodziankę. I one przyszły i zaczęłam o nich wtedy wówczas zasięgać informacji. Okazuje się, że perfumy o nazwie Tyrannique należą do takiego tria zapachowego, takiej miniserii trzech zapachów o nazwie Declaration Love, zresztą ta nazwa jest tutaj też na flakonie. Wyobrażałam sobie, widząc je na aukcji, czerwony flakon, nazwa Tyrannique, nazwa serii Declaration Love. Mówię, mhm, będzie kolejny sexy egzemplarz, perfumy wieczorowe, perfumy bardzo zmysłowe, kobiece, a okazało się, że nic kompletnie bardziej mylnego. Nazwa perfum może rzeczywiście i seria perfumowa bardzo, bardzo mylić, bo zapach do seksownych kompletnie nie należy, aczkolwiek warto się mu przyjrzeć z innych zupełnie względów. Słuchajcie, są to perfumy mega, ale to mega naturalne. Zapachu brzmiącego tak naturalistycznie ja naprawdę dawno nie miałam w swojej kolekcji. To nie są perfumy, to są po prostu olejki pozyskiwane z przydomowego ogródka. Naprawdę nie czuć, że to jest coś innego aniżeli sama natura w butelce. Zapach przede wszystkim ma tchnienie bardzo silnie tutaj wyeksponowanej tuberozy, aczkolwiek też bardzo silny kwiat pomarańczy i dość ostre neroli w otwarciu, które powoduje, że to otwarcie jest takie bardzo lekkie, świeże, przestrzenne, bardzo mocno zielone.
Jeśli chodzi o serce zapachu, mamy tutaj te, troszeczkę ylang ylang, ale mamy przede wszystkim głównie wyczuwalną nutę bzu. I to nie tylko kwiatostanu bzu, nie tylko kwiatu bzu, ale i całej łodygi, całych liści, więc jest bardzo, bardzo tak naturalnie i zielono. Jeśli chodzi o bazę, mamy tutaj puchatą, niespożywczą, bardzo ładną, bardzo taką elegancką wanilię i odrobinę piżma. Słuchajcie, cały zapach bardzo ładny, bardzo naturalny. Dla fanów tuberozy absolutny must have do przetestowania i powąchania. Zapach taki troszeczkę, powiedziałabym, niezadziorny, taki aż za bardzo nawet na pewnych etapach bezpieczny, ale jeśli ktoś z Was lubi takie bezpieczne, nieobraźliwe wonie, bardzo takie naturalne wonie, to myślę, że może się mu spodobać i to będzie stuprocentowy strzał w ciemno. Jeśli chodzi o mnie, mnie się ten zapach niezwykle podoba. I na koniec o parametrach. Jeśli chodzi o trwałość Tyrannique, to na mojej skórze mniej więcej jest ona pięcio-sześciogodzinna. Przy czym mam wrażenie, że projekcję przez cały czas swojego trwania ma dość blisko skórną i dość dyskretną. I kochani, na dzisiaj ode mnie by to było tyle w moim mini, naprawdę mini, jak widzieliście, haulu zakupowym. Mam nadzieję, że mimo tego, że było tutaj bardzo mało zapachów, to znaleźliście jakieś fajne informacje i ciekawostki w tym filmie, a któryś z zapachów zafrapował Was i skłonił do tego, żeby poszukać jakiejś próbeczki do testów. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obecność na moim kanale, za obejrzenie mojego kolejnego filmu. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!